Nowoczesnej energetyki, energetyki przyszłości nie ma bez cyberbezpieczeństwa. Służby państwa, instytucje państwa, resorty są skonsolidowane w zakresie ochrony i osłony sfery cybernetycznej i energetycznej przed wszystkimi zagrożeniami. Dzisiaj chcemy porozmawiać o tym, jak usprawnić ten system, jak te nakłady powinny być bardziej efektywne. I naszym zdaniem, zdaniem resortu energii, kluczowych będzie kilka zmian, w najbliższym czasie też je zaproponujemy. Pakiet antyblackoutowcy, który niebawem trafi do parlamentu, to nie tylko reforma systemu przyłączy, usprawnienia, właśnie także w sferze cyber, żeby było szybciej, prościej, łatwiej dla inwestorów i dla przedsiębiorców, ale żeby było bezpieczniej. To także reforma prawa zamówień publicznych, to także reforma cyberbezpieczeństwa. Powinniśmy rozwijać źródła odnawialne i ich integrację z systemem, dbać o moce dyspozycyjne, inwestować w energetykę przyszłości po to, by być silnym tym, co produkujemy. Kolejną zmianą w zakresie pakietu antyblackoutowego będzie prawa zmian ustawy o zamówieniach publicznych tak, aby przede wszystkim polskie firmy mogły nie tylko się wzbogacać, a realizować te inwestycje na naszym rynku, bo to gwarancja bezpieczeństwa, bo to gwarancja niezależności i suwerenności w praktyce. Transformacja energetyczna to transformacja w stronę bezpieczeństwa, suwerenności, niezależności, ale też tego, by było po prostu taniej.